Witamy na kanale Maturalne Słuchowisko. W dzisiejszym odcinku omówimy temat, czy dobra materialne czynią człowieka szczęśliwym, na przykładzie skąpca Moliera.
Do tej pory maturzyści przygotowywali się z kanałem Maturalne Słuchowisko do matury ustnej. Teraz rozszerzyliśmy ofertę o kurs online. Wszystkie pojęcia, motywy, konteksty z poszczególnych epok masz opracowane i wytłumaczone w prosty sposób. Link w opisie. Zapraszamy.
No to zaczynajmy. W dzisiejszych czasach bardzo często oceniamy ludzi po tym, jak wyglądają, w co się ubierają i co posiadają. W mediach społecznościowych codziennie widzimy zdjęcia luksusowych domów, drogich samochodów czy egzotycznych podróży i zaczynamy wierzyć, że to właśnie jest prawdziwe szczęście. Wielu ludzi marzy o nowym domu, pięknym ogrodzie czy markowych ubraniach, myśląc, że kiedy to zdobędą, ich życie stanie się lepsze i pełniejsze. Jednak często okazuje się, że sława i pieniądze wcale nie chronią przed samotnością, smutkiem czy cierpieniem. Dobrym przykładem są znani celebryci, którzy mimo ogromnego bogactwa i uznania zmagają się z depresją, uzależnieniami czy kryzysem w relacjach. To pokazuje, że posiadanie dóbr materialnych nie zawsze idzie w parze z prawdziwym szczęściem. Warto więc zastanowić się, czy pieniądze i rzeczy, które możemy za nie kupić, faktycznie dają nam poczucie spełnienia, czy są jedynie chwilowym źródłem radości. Literatura i życie codzienne pokazują, że odpowiedź na to pytanie nie jest tak oczywista, jak mogłoby się wydawać. Czasem pogoń za bogactwem sprawia, że tracimy to, co w życiu najważniejsze: bliskość z innymi ludźmi, miłość i poczucie sensu. Świetnym przykładem na to, że pogoń za bogactwem nie prowadzi do prawdziwego szczęścia, jest Harpagon, główny bohater komedii Moliera Skąpiec. Harpagon jest człowiekiem opętanym przez chciwość. Ma dużo pieniędzy, ale obsesyjnie boi się, że je straci. Tak bardzo oszczędza, że jego własna rodzina żyje w biedzie, a on sam nie potrafi cieszyć się tym, co posiada. Harpagon ma dwoje dzieci, Elżę i Kleanta. Oboje pragną poślubić osoby, które naprawdę kochają. Jednak dla Harpagona miłość nie ma znaczenia. Liczy się tylko majątek przyszłego zięcia czy synowej. Dlatego planuje wydać Elizę za starszego mężczyznę, który nie chce posagu, a dla Kleanta ma już inny, korzystniejszy plan. Takie podejście prowadzi do konfliktów w rodzinie i sprawia, że relacje Harpagona z dziećmi stają się coraz gorsze. Całe życie Harpagona kręci się wokół jego skrzyni ze złotem. Strach przed jej utratą sprawia, że żyje w ciągłym napięciu i podejrzewa wszystkich o chęć kradzieży. W momencie, gdy szkatułka zostaje faktycznie skradziona, Harpagon wpada w rozpacz. Nie przejmuje się wtedy uczuciami swoich dzieci czy tym, że może je stracić. Dla niego najważniejsze są pieniądze. Ten fragment pokazuje, że Harpagon nigdy nie był naprawdę szczęśliwy. Posiadał majątek, ale stracił miłość, zaufanie i bliskość rodziny. Koniec utworu również jest wymowny. Gdy szkatułka się odnajduje, Harpagon natychmiast się na nią rzuca, zapominając o wszystkich problemach. Molière w ten sposób pokazuje, że życie oparte wyłącznie na dobrach materialnych jest puste i prowadzi do samotności.
Podobny problem widzimy w powieści Lalka Bolesława Prusa. Główny bohater Stanisław Wokulski to człowiek ambitny i pracowity, który dorabia się dużego majątku dzięki swojej przedsiębiorczości, sprytowi i odwadze. Cały jego wysiłek ma jednak jeden główny cel – zdobyć miłość Izabeli Łęckiej, kobiety z wyższych sfer, w której jest bezgranicznie zakochany. Wokulski wierzy, że dzięki pieniądzom i wysokiej pozycji społecznej będzie mógł stać się częścią świata arystokracji i zyskać uznanie zarówno Izabeli, jak i jej rodziny. Przez pewien czas wydaje się, że jego marzenia się spełniają. Rodzina Łęckiej zaczyna go akceptować, zwłaszcza gdy Wokulski wykupuje ich długi i ratuje ich przed bankructwem. Dochodzi nawet do zaręczyn Wokulskiego i Izabeli, co daje bohaterowi nadzieję na wspólne, szczęśliwe życie. Jednak szybko okazuje się, że Izabela nie kocha Wokulskiego, traktuje go jedynie jako wygodne rozwiązanie swoich problemów finansowych i sposób na utrzymanie statusu społecznego. Gdy prawda wychodzi na jaw, Wokulski przeżywa ogromne rozczarowanie. Mimo że osiągnął sukces finansowy i zdobył majątek, w jego sercu panuje pustka. Zostaje samotny, a jego marzenia o szczęściu rozpadają się. Historia Wokulskiego pokazuje, że za pieniądze można kupić rzeczy materialne i pozorne uznanie innych, ale nie prawdziwą miłość ani emocjonalne spełnienie. Bogactwo może ułatwić życie, ale nie zastąpi prawdziwych wartości, takich jak bliskość, zaufanie i wzajemne uczucie. Przykład ten jest ważnym ostrzeżeniem. Pogoń za majątkiem w nadziei, że przyniesie on szczęście, może zakończyć się wielkim rozczarowaniem, jeśli nie idzie w parze z prawdziwymi relacjami i duchowym spełnieniem. Przykład Harpagona ze Skąpca i Wokulskiego z Lalki jasno pokazuje, że bogactwo samo w sobie nie gwarantuje szczęścia. Pieniądze mogą zapewniać bezpieczeństwo i wygodę, ale jeśli stają się najważniejszym celem w życiu, prowadzą do samotności, konfliktów i rozczarowań. Harpagon, skupiając się wyłącznie na gromadzeniu majątku, stracił więź z własnymi dziećmi i żył w ciągłym strachu o swoje złoto. Wokulski natomiast osiągnął finansowy sukces, ale jego bogactwo nie wystarczyło, aby zdobyć prawdziwą miłość Izabeli, przez co pozostał nieszczęśliwy i samotny. We współczesnym świecie trudno wyobrazić sobie życie bez pieniędzy. Są one niezbędne, by zaspokoić podstawowe potrzeby, takie jak jedzenie, mieszkanie czy edukacja, pozwalają też realizować marzenia i zapewniać sobie pewien komfort życia. Jednak prawdziwe szczęście nie wynika wyłącznie z posiadania dóbr materialnych. Opiera się przede wszystkim na relacjach z innymi ludźmi, takich jak miłość, przyjaźń czy wsparcie bliskich, a także na poczuciu sensu i spełnienia. Dlatego warto pamiętać, że pieniądze powinny być narzędziem, które pomaga w życiu, a nie celem samym w sobie. Nawet największy majątek nie zastąpi drugiego człowieka i nie da poczucia bezpieczeństwa emocjonalnego. Bogactwo może zniknąć w jednej chwili, a prawdziwe relacje buduje się latami. Ostatecznie to nie rzeczy materialne, lecz bliskość, miłość i wartości duchowe nadają życiu prawdziwe znaczenie i czynią człowieka naprawdę szczęśliwym.
Inne konteksty literackie. Fiodor Dostojewski w powieści Zbrodnia i kara opowiada historię Rodiona Raskolnikowa, młodego studenta żyjącego w biedzie, który wierzy, że niektórzy ludzie, wyjątkowe jednostki, mają prawo łamać prawo, jeśli ich czyny prowadzą do większego dobra. Pod wpływem tej idei Rodion postanawia zabić lichwiarkę Alonę Iwanowną, uznając, że jej śmierć będzie usprawiedliwiona, a zdobyte pieniądze pozwolą mu odmienić życie. Jednak po dokonaniu morderstwa zamiast ulgi pojawia się strach, wyrzuty sumienia i paranoja. Raskolnikow odcina się od ludzi, żyje w ciągłym lęku i stopniowo zatraca spokój psychiczny. Wtedy w jego życiu pojawia się Sonia, która mimo biedy i cierpienia pozostaje dobrym i empatycznym człowiekiem. Dzięki niej Rodion zaczyna rozumieć, że jego przekonania były błędne, a żadna ideologia nie usprawiedliwia zbrodni. Raskolnikow uświadamia sobie, że jego czyn zniszczył mu życie. Bogactwo, które chciał zdobyć, nie dało mu szczęścia, a jedynie cierpienie i samotność. Dopiero przyznanie się do winy i poddanie karze przynosi mu ulgę i nadzieję na moralne odrodzenie. Historia Raskolnikowa pokazuje, że prawdziwe szczęście nie wynika z władzy ani pieniędzy, lecz z czystego sumienia i życia w zgodzie z innymi ludźmi.